Hej, siema, siema, z tej strony DeiV, a to nowa seria, prawdopodobnie tak, tak jak było w People Playground, to teraz robimy sobie z innej takiej sandboxowej gierki, podobnej do tamtej, czyli Teardown. Tak, gramy sobie w Teardown i to jest, no, pewnie nie wiecie, tak, ci, którzy nie wiedzą, to nie wiedzą, co to jest za gra, ale to jest gra o bardzo ciekawej fizyce, jak widzicie, grafika też jest bardzo ciekawa. <laughs> Ta gra polega na tym, że wszystko da się zniszczyć. Wszystko, dosłownie. Nawet podłogę da się zniszczyć, nawet tą lampę da się zniszczyć. Dobra, chyba <laughs> jednak się nie... Halo? O jej, tak, da się jednak zniszczyć. Kurde, wszystkie krzaki, drzewa i krzaki da się rozwalić, wszystko jest z pięknych wokseli skraftowane, wszystko jest rozwalalne. I tak, mamy misję, zniszcz tutaj ten piękny domek, bo babcia do nas zadzwoniła, że... Tak, nie moja babcia, <laughs> babcia do nas jakaś zadzwoniła, że ten dom jest, no, już stary i trzeba go zburzyć. No i mamy tutaj, że jest za wysoki, trzeba go zniżyć dokładnie w ten sposób. Oh yeah. Więc spróbujmy go po prostu zdestrukcjować. Ała, ale to boli. Już daleko się odsuwam, czemu nadal mnie boli? Zdestrukcja! Woo. <laughs> O, i ona się pali w ogóle. Wszystko tutaj pięknie, ładnie. Jakby ma proceduralny ogień jest tutaj też, że się generuje i się wszystko ładnie pali. Tak było kiedyś w Far Cry'u, tam też się ognie fajnie roznosiły. W ogóle ten dym jak tutaj ładnie wygląda. Wow, efekty tego dymu są ekstra. I mam na przykład gaśnicę, która wygląda jeszcze fajniej. Ten dym to jest po prostu zajebisty. Widzicie te partikle? To jest tak najlepsza gra, jaką ostatnio widziałem. Normalnie gaming w najwyższej jakości. Wow, ale to się fajnie to się gluci. Ja pierdzielę, to jest coś satysfakcjonujące. Mój Boże, dobra. Nie będziemy się bawić gaśniką przez pół godziny. Czekaj to rozwalić, dajcie mi wody się napić. Kurde. Dobra, chyba potrzebuję jednak mocniejszego sprzętu, że tak to nazwę. Co my tu mamy? Stodoła, halo? What? Ha! Wow, zawaliła się po prostu całkowicie. Ha! Nice. O, tutaj mamy jakieś dwie fajne kopareczki. O, tym se pojedziemy. Od razu lepiej. Jo, nawet ten dym spod kół jest taki fajnie, fajnie wygląda. Teraz wjeżdżamy na pełen go, wow. Tak, chunk domu urwałem. Babcia, <laughs> chyba już nie potrzebuję babcia domu, więc można go... Okej. Tego się nie spodziewałem, ale w zasadzie mogłem się tego spodziewać, że pojazdy też przecież mają fizykę, więc można przewrócić pojazd, później go nie odzyskać. Super, dobra. Teraz się przejadę tym. O, ja da się tym rączką ruszać. Dobra, wjeżdżamy. Ale wolne to jest, wow. Stary, wolniej się po prostu jechać nie dało. Pyk. Jo, ale fajnie się wszystko rozwala. Jak się w ogóle się ten dom trzyma na jednej ścianie? Wydaje mi się, że to trochę jest nierealistyczne, ale okej. Tak wybaczymy to tej grze. Realizmu tutaj się nie doszukuje, tylko fajnej <laughs> destrukcji, która właśnie tu się dzieje. Kurde, za wolna jest ta bryka. Tak nie ma to jak pojazdy robocze nazwać brykami, tak? Oczywiście, że tak to się nazywa. No, rozwal tą ścianę. Dalej, dawaj, go, dawaj. Tak, jedziesz, stary, jedziesz. Dobra, użyjmy czegoś innego. O, więcej kanistrów mamy, tak. Najlepsza zabawa z wybuchowymi rzeczami, tylko żebym siebie nie wysadził. Trafię, pyk. Łeb, łeb. <laughs> Trochę za daleko rzuciłem. Ciekawe, czy mogę swój samochód, który muszę stąd odjechać, rozwalić. To też ciekawe. Pyk.
Jej, dziura też za wysoko trochę. Zrzut za 3 punkty. Wow, wow, idealnie. <laughs> Na początku w ogóle nie wybuchło przez chwilę. Myślałem, że w ogóle nie wybuchnie. No jak się ten dom jeszcze trzyma? Na czym to się trzyma? No kurde, dobra. <laughs> Ostatnia bryka. O, to jest akurat szybkie. Brum, brum, brum. Wow, guys, serio. No nie godej mi. Nie godej, że się przewróci. No nie mogę. Jak? Jak to się trzyma? Co? Co jest? Czy to się trzyma na tym jednym pikselu? Tutaj nie wierzę w to po prostu. Rozwal to. No, dalej. Rozwal ten... Wow, to przewrócił się. Jo, przewrócił się cały dom. Dobra, tylko ta ciężarówka mi została, żeby to dokończyć. Dawaj go, tak! Ale satysfakcjonujące. Kurde. Jedziesz, jedziesz, stary. Za wysokie jest jeszcze o 2 metry. Trzeba to rozwalić całe. Jej! Udało się, tak, wracamy do chałupy. Woo! Let's go! Misja wykonana. O, budzik, kurde. <laughs> Tak, w realu też by każdy chciał tak budzik swój rozwalić. Dobra, dobra, i to teraz musimy zejść na dół po jakieś kolejne fajne... Ała, misje albo coś. To tu jest telewizja. O, tak gadają o tym, jak rozwaliłem. Lol, kaputir. Wykonałem dla pani misję. Tak widziano mój samochód, <laughs> jak uciekałem, ale nie znajdą mnie, nie znajdą. Nie dam się tak oto zapaść. Okej, kolejna misja, a druga lokacja. Lecimy. Okej, tak, mamy Lee. <laughs> Super napisy. Jakby tu to zrobić? Co my tu w ogóle mamy do zrobienia? Jakie są questy? Muszę podnieść 3 komputerki stąd, wykraść. Koleś tak dla mnie zażyczył sobie. Okej, nie mogę super dużego ognia zrobić, pożaru, bo się włączy alarm. Dobra, no to lecimy. Co tutaj jest? Komputerek? Nice, komputerek. Gdzie chowacie złoto? Wow, what the fuck? Hajs był pod łóżkiem. Dobra, czyli opłaca się rozwalać wszystko. Dawać, dawać, kurde. Przez ścianę? O, nie mogę, za twarde, ale przez kratę też nie mogę, kurde. No to otwierać! Gadziny. Czy to już w kontenerach? Wow, mam latarkę, ale cool. Nic nie ma w kontenerach. Myślałem, że będzie jakieś złotko albo coś. <laughs> Tak, skarby normalnie. O, przez szybę mogę wejść, tak. Wspinaj się. Beczki wybuchowe? Nie, nie są czerwone. Tak, tylko czerwone rzeczy wybuchają, to wiadomo. Ja to całe mogę po prostu wysadzić, jak tutaj rzucę. Czy to jest jakiś generator, co mi wysadzi oczy? Nic właśnie nie wysadziłem. Super, dokładnie to chciałem zrobić. Ekstra. Pyk! Wow! Dobra, czyli to jednak nie były żadne generatory. Przynajmniej tak mi się wydaje. Skrzyneczki, skrzyneczki. Co to, jakieś nielegalne drugi są? <laughs> Drugsy w środku jakieś. Okej, żeby tutaj wjechać, to chyba będę potrzebował pojazdu, czegoś mocniejszego. O, tutaj widzę jakiś samochodzik. O, co to? Wow, pieniążki dodatkowe. A, jakieś narzędzia wziąłem, czyli eksploracja też się przydaje. Gdzie mogę w to wjechać? Pyk, wow, nice, totalnie. Ale destruction, aha, w środku są tylko palety, wow. Dawaj, wow, ale się dziwnie jeździ tym autem. Czyli zasa się ślizga w driftem, wow, nice, no i otwarte, tak to się właśnie otwiera. Piękne, profesjonalne otwieranie drzwi, tak właśnie wygląda. Pyk, to tu jest, nic tu nie ma, okej. Pyk, halo, co jest w tych skrzynkach? Przepraszam bardzo. O, zamknięte drzwi, tak? Otwieraj to, gadzino, otwieraj. Gięły się, tak? Otwieraj, otwieraj te drzwi, szybko. Kurde, otwieraj. Jak mówię otwieraj, to otwieraj, no. Co tu jest?
Generatory. O, coś wziąłem. O, pieniążki, tak, tak. Dobra, to były tylko pieniążki. Moja bryczka widziała kiedyś lepsze dni. Wbijamy do domu. <laughs> Tak się właśnie wchodzi do kogoś w gości. Kurde, samochód mi utknął w drzwiach. No, dalej. Gazuj, stary. No, kurde, utknął, dobra. Nieważne. To go na pewno wyciągnie. <laughs> What the fuck, na początku w ogóle nie wybuchło, po prostu się odbiło. To akurat całkiem śmieszne było. Pieniążki, dobre, dobre, dobre. Pyk. Nie wiem, co ja tu rozwalam, ale rozwalam po prostu wszystko. O, vending machine, czy ja mogę sobie kupić? Coffee Max 200. Dlaczego? What the fuck? Free soda? Not at Lee Chemicals. Dawaj mi free soda. Chcę się napić. Otwieraj to. Piję. Z kawałkami szkła pyszności. Łazienka. Jak tam moja morda? Żadna. Ja też się tak zawsze wkurzę, jak patrzę w lustro. <laughs> O, szczanko. Pyk, za duży klocek był. I nie ma toalety. O, ukradziemy. Painting, dobra. Piękny obraz. Już jest mój. Dobra, kto by kurde chciał otwierać normalnie drzwi? Nie mogę po prostu. O, drugi obraz. Dawać mi wszystkie wasze drogocenności. Komputerek drugi, obrazek kolejny. Wkurzają mnie te żarówki. Okej, teraz mam na pewno pełno szkła w oczach. Super. <laughs> Parkour, parkour, patrz jak z tym parkurowcem. Ho, jump. <laughs> Dobra, chyba tak mi się totalnie nie udał ten parkour. Skacz. Well shit. Gdzieś tu jeszcze jest komputer jeden. Komputer, komputer. Zaraz go wywęszę. O, mogę tym jeździć. Wow, nice. Wjeżdżam! Rozwal to. Tak, idealną drogę sobie zrobiłem. <laughs> Wydaje się, że tak trzeba było po prostu to zrobić. Drzwi są pewnie zamknięte. Oczywiście. Wow. Jestem mądrzejszy niż myślałem. No i mogę uciec. Misja pięknie wykonana. Let's go. <laughs> Brama, sobie tam kurde brama. Do naszego autka i do domciu. Yeah! To się właśnie nazywa uczciwa robota. <laughs> O, kolejne newsy, na pewno znowu o mnie. Wiedziałem, kurde. Ktoś tu ukradł rzeczy. Tak, tak, oczywiście o mnie, nara. Co by tu mamy? Dobra. Komputery. Wykonałem questa, stary. Więc lecimy na kolejną. O, znowu w to samo miejsce. Tym razem muszę... Okej, muszę podnieść trzy jakieś sprzęciki i uciec w wyznaczonym czasie. Dobra, zobaczymy, czy mi się uda. A, tak, pięknie, jeszcze raz. Tak, kurde, ja ci dam. Ło, co? Brama to jakiś, kurde? Zabramowane jest? No rozwalaj mi to, nie mogę, dobra, goddammit, jak mam tu wejść? Rzucić tym, kurde, da, weź mi to. No nie no, weź mi, coś mi weź. Kurde, nie wytrzymam. Nie, wow, ale parkura zrobiłem, no udało mi się wejść. To muszę przyznać, co my tu mamy? Jakieś dźwigę. Aha, i tu jest to. Musimy to podnieść i szybko biec do kolejnego. Taki kolejny jest z tej strony dokładnie. Spróbujmy to. Pierwszy strzał nam mi się nie uda, ale let's go. 60 sekund, go, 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 skacz, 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 teraz tutaj, szybko, rurą. Dub, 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 dub. Parkour, przez szybę. Wbijaj się, wbijaj, tam jest, widzę, drugie już. Nie, spadłem, kurde. Szybko po schodach. God damn it, podnoś drugie. Szybko drzwiami. <laughs> Wychodzę. Co to? Hajs dodatkowy, nieważne. Lecę, szybko, gdzie jest trzecie? Nie mogę sprawdzić na mapie teraz. Do tyłu, szlak. 30 sekund, na pewno mi się nie uda. A, kurde. Tak jest w środku w tym budynku. Otwieraj. Nie, tu jest zamknięte. God damn it. Nie, ten budynek jest cały zamknięty.
Okej, całą trasę mam już super, super po prostu zaplanowaną i zobaczcie teraz, jak to zrobię, jestem po prostu mistrzem tego. Pyk, biorę, wyskakujemy, idziemy tędy, skakujemy po tym dachu, idziemy, let's go, po rurze. I jump, tym razem tędy, przez to okno i totalnie mi się nie... Wow, why, why? Bogowie, dlaczego się ze mnie śmieją? Dobra, idziemy, <laughs> wchodzimy po schodach, jeszcze raz, mój Boże. Biorę tutaj, wybiegamy przez to okno, szybko, na dach, pyk, let's go, parkour, i na ten dach, hop, jump, jump, wow, szybko, wchodzimy, wchodzimy do góry, do góry, jeszcze mam 30 sekund, nam się uda. Teraz jest z tej strony, pyk, zabieramy, wyskakujemy przez okno i idziemy do naszego auta, które jest dokładnie z której strony, nie pamiętam. Wow. Totalnie nie z tej strony, w którą poszłem. Super, super, 20 sekund, nawet mniej. Szlak, szybko, parkour. Teraz musimy tylko zdążyć do auta, nie zdążę. No, nie, 7 sekund. 5, 4, 3, what, 3. <laughs> Zdążyłem, zostały mi 2 sekundy. O, mój Boże, dobra, to było super. Tak, wydupiło mnie to, że tutaj spadłem, goddammit. Piękna misja, piękna amateur, o, nowa ranga, no i zajebiście. I co? Zdobyłem nowy sprzęt. Co to jest nowy sprzęt? Welder, tak, spawarka, oh yeah. I można tym podpalić rzeczy, prawda? Tak, płonie się, ładnie, ładnie. Ale to będzie w kolejnym odcineczku, jeżeli ten wam się oczywiście spodobał, z pięknej, pięknej destrukcji. Jeżeli tak, to oczywiście dajcie ocenkę, napiszcie komentarz, dajcie subskrypki, jeżeli jesteście nowi na tym kanale i do następnego odcinka, ziomie. Bye!